Siemanko widzowie, ja jestem Panda i w dzisiejszym odcinku jestem z Adrianem.
Dzień dobry.
I będziemy robić nietypowy challenge, czyli będziemy budować taką scenę na środku, w której będziemy stać i po prostu tańczyć te emotki. Zaprezentuj, Adrian, jaką ty będziesz tańczył.
No ja będę tańczył emotkę, która jest stara, nostalgia.
A ja tą będę tańczył, dlatego.
Okej. Dzienna dawka cringe'u na tym kanale. Jak nie zostawicie suba na kanale w ciągu tych 5 sekund, to punkt zerowy pochłonie wasz dom.
Lol. Dobrze. Ogólnie to możemy zrobić mały przegląd sklepu, ale ja jakby robiłem już przegląd sklepu. Tylko wspomnę, że fajnie by było, gdybyście dołączyli do ekipy Fortnite, ponieważ czeka na was taki ładny skin, taka przeróbka, że tak powiem, Galaxy. Nawet bardziej mi się podoba niż Galaxy ze stylem.
A ja zrobisz podwójny przegląd sklepu.
Tutaj taki plecak i taki zbierak.
O Boże.
Plus 1000 widolców oczywiście.
No, zachęcamy do kupowania ekipy Fortnite.
No.
I widzowie, taka mała wspominka, że dopiero co się rozpoczął prawie nowy sezon, minęło parę dni i wy pewnie znacie wszystkie sekrety, ale not hate.
<laughs> Dobrze, no to mogę zrobić ten mały przegląd sklepu, dlatego dzisiaj w sklepie mamy te taki szybki, że z sezonu pierwszego skiny świąteczne. Tutaj taki zbierak. Wix z emotką, stylami, z toporem, ze zbierakiem, pan Pomidor ze stylem, zbierakiem kolejnym i lotnią.
A chwila, chwila, muszę się na chwilę wdrożyć. Dołączajcie do Team Pomidor.
Rockmanka, małpka, kilof, ciężki hak, pracuj ciałem emotka, oparzony, człapany i dalej Kratos i to taka jagódka i te skiny. A i pakiet The Last Love, dlatego ktoś chce, to polecam.
Sobie kupić polecę.
Dzisiaj Mikołajki, więc dzisiaj mikołajkowy odcinek.
No to ja zapraszam was do oglądania. Dobra, jesteśmy w grze i gdzie proponujesz polecieć?
Gdzieś blisko punktu zerowego, ja bym pomyślała, by pod punktem zerowym właśnie zrobić scenę.
No to dobra. Ja wskoczę do punktu, żeby mieć kewa trochę.
Ale ja też...
Dobra, to widzimy się w punkcie zerowym. Nie doleciałem! To lecę na ciacho. Aha, okej, beka. Aha. Fajnie, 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 fajnie. Uciekaj granatami, szybko, szybko, szybko.
Ludzie. Jeden leży. Co?
Fajnie.
Co? No to fajnie.
No, super, widzowie. Widzimy się w następnej grze. No, siema, siema, jesteśmy już w grze.
Jak sushi, powiedz mi, czemu zrąbałem? Mi się nie przeładowało P90.
No trudno. No w sumie lecimy znowu do punktu. Ten czas, tym razem nie niczego.
No, na zero point.
Okej, widzimy się w punkcie zerowym.
Jak może sushi padnie.
Nie no. Akurat nie padnę.
Od razu pamiętaj, wlatuj w ten portal i idź tam na dole, bo tam są skrzynie.
<coughs>
O nie, korona sushi.
Nie, zjadłem czekoladkę z kalendarza.
Spoko, ja wyjadam pół kalendarza zamiast po kolei.
I nie dolecę!
Come on, man.
Typie, daj się zabić, okej? S leży, leży.
Leży?
He, S za byku!
Oj, trudno, bykom gonią mnie.
Co ci nawala?
Gówno. Dać mi jak...
S!
Okej, chłop ma po kewie, S, byku, łatwo z tobą, ty kidzie spocony.
Ładować PMA?
Leży! Essa!
S, Z, Z, Z!
Muszę pompę, muszę pompę.
Sporo. A tego... Nie można tego zniszczyć? O nie.
Bo ja...
<laughs> Nie, ok.
Moje bandaże! Chcę.
A wygląda to beznadziejnie, ale niech będzie, bo musimy tu jak...
No i tisuję się, popatrz jaki ja jestem super.
To może jakby to zagrajmy może na tym górnym piętrze.
I chodź tu, chodź tu.
Chwila. I to będzie tyle z odcinka.
Ta nie, to jest twoja platforma.
A przepraszam, jeszcze mi robi dziurę.
3, 2, 1. No.
Strefa!
O nie.
Z posuchy.
Tańcz, tańcz! Może nas jakby zaakceptują. No tańcz! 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 Ty,
<laughs> O my
typy tańczą!
czad!
Tańczą!
Ale fajnie. O nie, chłopy, Baby Yoda!
O nie! Ja nie mam matsa!
A ja nie mam mamo. Aby się obronić. DJ jak mu tam. Dał mi jeszcze potkę, ale szef z niego. Ale zdrajca!
Uruchomy!
Tylko to zrobili dla lutu, ale udało nam się Jeszcze Take Diela tańczy, chłop.
Ale nie, a to jest ten świąteczny ten DL. Ale postęp był!
Ale toksy.
Postęp był!
No, widzowie, więc dajcie za to lajka.
Cieszę się!
Dajcie za to lajka, proszę.
Dajcie za to lajka i suba za nasze poświęcenie i za tych skamerów, którzy najpierw się...
No, więc pamiętajcie.
No, lecimy do kolejnej gierki.
Dawajcie, zabijcie tego chama.
Ty moc!
Nie wierzę!
Udało się!
Zaprzyjaźniliśmy się z typami, ale zdradzili nas.
No, trudno.
Najważniejsze, że zaprzyjaźniliśmy się.
Ty, ale ja w ogóle się przestraszyłem, bo oni weszli jakby, no nie?
No i się zaczęli patrzeć. Ty chłop mnie zaprasza do Znaj, ten Mandalorian.
Akceptuj.
Wiem, ale to jest... Ej, to chyba nawet z Polski. Mikołajek 320.
Akceptuj. Akceptuj.
Po odcinku zaakceptuję, aby nam nie wbił do lobby. Bo wtedy będzie przypał.
Nie no, akceptuj teraz! Jak on się nazywa?
Chyba Mikołajek 103 albo to jakiś inny typo, który mi wysłał.
Dobra, zaakceptuj, jeśli będzie miał...
No to kolejna gierka. O nie, gruby!
Gdzie?
Ale gruby. Tu jest gruby.
Nie widzę.
Gruby.
Dobra, lecimy w wiadomą miejscówkę i tym razem to się powinno udać. Powiem ci, że... Ej, a...
Tego szeryfa. Po to, aby zdobyć broń.
Nie!
Gdyż on mi daje za darmo pistola w ogóle.
Nie no, zbieraj tu macy.
Wiem, ale tam też jest dużo matsów. Konci, konci.
Ty Renegade Raiderka mnie obija.
A ona się zabije?
Chyba nie. Nie.
Ja tam do ciebie biegnę. Okej, zbieram. Co tam się odwaliło?
Taty się od Janie Pawlio.jpg. Dobra, spokojnie. A zaakceptujesz zaproszenie do znajomych od tego typa chociaż?
Zaraz zaakceptuję, tylko po prostu no, ja się trochę boję, bo ostatnie moje zaakceptowanie do znaj skończyło się tym, że chłop był kidem i toksikiem.
No trudno. No to potem go...
Ej, daj skrzyneczkę. Ej, ja też chcę taktikalka.
Może go potem... No to masz.
Czekaj. Czekaj. Zielonego potrzebuję. Gdzie zielony taktikal?
Tutaj.
Tu rosną zielone taktikale.
<laughs> Tu rosną się. Buduj! Bierz mat... Boże, bierz macy.
Ja już mam dużo maców.
A musisz mieć 200, pamiętaj.
Patrz! Patrz!
Nie, 300 pamiętaj.
Patrz! Tu już ci rzucam pierwsze. A ja będę twoim górnikiem.
Mogę zacząć budować, ale chyba nie wystarczy.
Oczywiście, ja ci potem dostarczę.
Bądź moim górnikiem. Dobra, to...
Oczywiście, wygóry. Ej, przygotuj też emotkę na ludzi miłych, że w sensie, że coś zrobimy.
Last Forever możemy. A nie, nie mam matsa.
Albo też ten podwójny tan.
Tak, ale nie mam matsa już.
Spokojnie, jako twój górnik wydobyłem trochę kamienia.
No nie.
Popatrz, jakie flip-flop. Patrz, kamień, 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 kamień,
Czy ja mogę to
kamień!
O, dziękuję. Niszcz te ściany!
Musiałem...
Niszcz, bo będziemy musieli mieć mniejszą scenę.
Chwila, ja tam nadal poszukam kryształów.
Flip, flop, flip, flip, flip,
A w ogóle skąd to jest? O, rampkę co ty zrobiłeś tam? Ale nie umiem.
Ty, strefa!
O nie! Ale shit!
Może ktoś będzie uciekać do strefy? Rozglądaj się.
Ej, ale jak to będzie kolejny troll, że nas zabije?
Czekaj sekundę.
Teraz może coś innego. Dzwonek lamy.
Nie, chodź tu, chodź tu. Jeśli ja tu będę tańczyć, czekaj. Może stąd będą ludzie przybywać.
Kurde.
Proszę ludzie, podziwiajcie nasz występ. Oni powiedzą, chłopy tu sobie zrobiły występ.
A ty gitaruj!
Jezu, czy naprawdę chcesz, aby ludzi bolało uszy od tej gitary?
Tak.
No to dzięki. Bo mnie jako pierwszego zabili, dlatego. Halo, ludzie. Nikt to się już nie zjawi.
Leć kopać macy, zanim strefa przybędzie. Przeniesiemy się na...
Tylko że taka jest sprawka, że ja tamtego nie mieć, wiesz czego, kryształu, który mnie motywuje do kopania.
Nie masz kryształu.
A, mam już. Szybciej. Mocy, wylatujcie.
To...
Na króla Sushiego.
Dobra. My przemieszczamy się do strefy. To nie ma.
Nie dostaniemy za to bana.
Ty, typa mam.
Zaprzyjaźnić się z Menelkiem. Ej, dawaj, tańczymy.
To szybko wracaj do... Jakby... Na scenę. No. Ale...
Night. Ale spamer! Pomóż sushi, no gdzie jesteś?
Gdzie jest skamer?
Co? No spamer, nie skamer!
Ucz... <laughs>
No!
No trudno. Daj gotowość i lecimy do ostatniej gierki, w której mam nadzieję, że jeszcze będzie ok. Elo? Albo...
Jest.
Nie.
Jezus Maria.
Albo wróćmy do lobby. No to takim akcentem... Nie wiem. Puzonu, czy co to jest? Saksofonu.
Ja kończę tym kultem.
Żegnam. No to tym akcentem saksofonu żegnam się z wami.